Em, Tutaj muszę jeszcze jakby zahaczyć o taki temat, który też jest e, bardzo grzeje w polskich mediach, tak samo jak twoja osobowość, czyli o e, Natalię Janoszek i jej karierę, która została według em, Krzysztofa Stanowskiego sfałszowana. I moje pytanie jest takie, mm, chodzą słuchy, że on chce też zbadać twoją karierę. Więc jaki jest taki stosunek twój do tego?
A także jeżeli chodzi o Krzysia, to ja go bardzo lubię. E, też pisaliśmy chwilkę, zaprosiłam go do Miami. E, I, i wiesz, ja, ja jestem bardzo otwarta, też chętnie go poznam w końcu na żywo, więc ja jestem jak najbardziej na tak. E, A jeżeli chodzi właśnie o nas, jakie mamy takie punkty wspólne, to to, że wiesz, ja też jestem otwarta na dem- demaskowanie tych polskich, wiesz, e, celebrities, które, wiesz, nie powinny być tymi gwiazdeczkami, bo nawet w ostatnich wywiadach już zdemaskowałam e, kłamstwa na przykład Sandry o Leonardo DiCaprio, że jest to, to totalny bullshit. E, wiesz, jeżeli chodzi o Natalię, to strasznie się uśmiałam, e, wiesz, oglądając e, materiały Stanowskiego. Dla mnie to jest po prostu piękne, bo zaraz dostanę pozew od Natalii. <laughs> Nie, po prostu, wiesz, mi się podoba, jak w końcu, wiesz, walczy się z nieprawdą. Ja tak naprawdę w moich oczach nie ma się co do mnie e, przyczepić, iż wiesz, ja jestem barwną osobowością, ja mam swoje fajne życie w Stanach, nikomu nie robię krzywdy, jestem zawsze pogodna, kulturalna i, i wiesz, jeżeli ktoś rzeczywiście fałszuje swoją karierę, to należy to obnażyć, ale tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o mnie, to moją karierą jest po prostu super życie za e, wielką wodą.
Czyli zapraszasz go do tego, żeby stworzył e, dokument o tobie, bo to wszystko to jest prawda.
E, tylko że co tu jest nieprawdą? <laughs>
Mm, A gdybyś postawiłaś na, na sytuację, właśnie jakby w sytuacji Natalii Janoszek, to czy byś milczała tak jak ona, czy jednak powiedziałabyś kilka słów do, do opinii publicznej, do fanów?
Przede wszystkim spaliłabym się ze wstydu.
Ale gdybyś się znalazła w takiej sytuacji na przykład?
No, nie znalazłabym się, bo wiesz, jakby takie mówienie z powagą o odnośnie kariery, której nie ma, jest dla mnie naprawdę komedią, <laughs> bo wiesz, ludzie mi zarzucają bycie komikiem, jeżeli chodzi o moją osobowość, ale po prostu muszą zrozumieć, że takie osoby są, które mają dystans do siebie, które potrafią się cieszyć z tego, co osiągnęły i uważam, że to jest tylko pozytywna energia, a negatywną energią jest właśnie jak gwiazda siada na kanapie poważna i gada fakty, które nie są faktami.